Nie czy, tylko jak wprowadzać do firm sztuczną inteligencję, aby była efektywna i aby ją dobrze wykorzystać? Za chwilę o to zapytam mojego gościa. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna. Jesteśmy na Europejskim Kongresie Gospodarczym w Katowicach, a ze mną w studio Krzysztof Gerlach, dyrektor zarządzający do spraw klientów korporacyjnych i rynków finansowych mBanku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, to ja może jeszcze, zanim jak wprowadzać, to zapytam, czy polskie firmy są gotowe na to, żeby wdrażać A I?
Myślę, że duża część tak, duża część wdraża. To oczywiście zależy od segmentu, w którym działają, od sektora, od skali danej firmy, oczywiście od profilu działalności. I co do zasady na pewno tak. Dzisiaj dziewięciu na dziesięciu szefów firm mówi tak, pracujemy nad tym. Pytanie, ilu naprawdę pracuje? Trudno mi powiedzieć. Natomiast myślę sobie, że to pytanie nie czy, tylko jak, jest absolutnie uzasadnione.
Mhm.
Trzeba się tym zająć. I nawet jeżeli świadoma decyzja będzie, na razie nie wdrażamy, na razie nie potrzebujemy, na razie nie wiemy, co chcemy osiągnąć, to po prostu nie będziemy tego wdrażać. I tyle, ale podejmijmy świadomą decyzję, a nie udawajmy, że tego nie ma.
Mhm. A jakie są teraz takie modne słowo wyzwania? To, to jest takie wyzwanie mentalne, wyzwanie technologiczne, finansowe może?
Eee, To jest taki miks wszystkiego po trochu. No bo oczywiście dla jednej firmy to będzie wyzwanie o charakterze technologicznym. Dług technologiczny jednak mimo wszystko mamy w firmach. To bardzo różnie znowu wygląda w różnych branżach. Akurat branża finansowa dość dobrze stoi, jeżeli chodzi o kwestie technologiczne. No, oczywiście jest to kwestia finansowa, czyli kwestia kosztu, no ale też mentalna. Pytanie, kto to wdrożenie ma robić? Pytanie, po co ma to wdrożenie robić? Czy tylko dlatego, że to A I to jest teraz moda? Czy dlatego, że chcemy uzyskać efekt kosztowy? Czy może dlatego, że chcemy uzyskać przewagę konkurencyjną? I ja osobiście rekomenduję jednak myślenie o przewagach konkurencyjnych, o tym, jak coś zrobić lepiej, a niekoniecznie taniej.
Mhm. Jak pan mówił o tej świadomości podejmowania decyzji, to pomyślałem sobie, że największa rola tu tutaj jest top managementu.
I tak i nie, bo tutaj często, no musimy pamiętać, że często management ma swoje przyzwyczajenia, swoje lata, e, swoje lęki, niepokoje, e, a pójście oddolne bardzo często no, też może przynieść fajne efekty. W związku z tym ja akurat uważam, że tego typu wdrożenia trzeba robić kompleksowo, trzeba robić w pełnym dialogu pomiędzy wszystkimi działami firmy, I T, sprzedażą, H R-em, no, po to, żeby to rzeczywiście miało ręce i nogi, żeby to miało sens. I oczywiście trzeba sobie zadać pytanie, po co nam to? Co chcemy zrobić? Jak chcemy zrobić? Nie betonujmy tego, co dzisiaj mamy w firmie, tylko zaprojektujmy pewien proces, procedurę po prostu od nowa z wykorzystaniem tych szans, które niesie za sobą po prostu A I.
Mhm.
Dziewięciu na dziesięciu chce wprowadzić, czyli jest jakby, jak to młodzież mówi, hype. Ale czy ten hype nie przykrywa trochę zagrożeń, nie przykrywa takiego, no okej, jeszcze to jest technologia, której nie do końca znamy i trzeba z nią ostrożnie?
Yy, powiem tak, moim zdaniem wyzwaniem, jeżeli chodzi o A I, jest to, że głównie temat ciągną specjaliści od technologii. Bardzo często w tym dialogu brakuje socjologów, psychologów, H R-owców, osób, które no, mogą przewidzieć, próbować przewidzieć wpływ takiego, a nie innego wdrożenia na szeroko pojętą organizację, czy wręcz na społeczeństwo. I to zagrożenie wydaje się być naprawdę bardzo, bardzo istotne.
Mhm.
Oczywiście też zagrożeniem jest to, czy na pewno wiemy, co i jak chcemy wdrażać, a tak naprawdę zadaliśmy sobie pytanie, po co?
Czyli ten efekt końcowy zawsze powinien nam przyświecać, tak? Co nam da wdrożenie? Jakie korzyści możemy z tego wdrożenia mieć?
To jest właściwe dla każdej zmiany. No, jakakolwiek zmiana o charakterze Operational Excellence musi być poprzedzona taką analizą. Po co nam to? I teraz oczywiście są obszary, w których A I bezdyskusyjnie będzie najlepszym możliwym rozwiązaniem i są obszary, w których nie rekomendowałbym nawet dotykać, bo jeżeli mamy zoptymalizować jeden mały, drobny proces, to może nie ma sensu.
Mhm.
A są takie obszary, w których naprawdę te efekty będą rewelacyjne.
Mhm. Jeśli przyszliby do pana klienci i powiedzieli, słuchaj, znasz się na tym, doradź, jak wprowadzić, jak ten proces poukładać, żebyśmy nie wylali dziecka z kąpielą, nie wydali za dużo pieniędzy bez sensu, żebyśmy właśnie mogli świadomie podjąć tą decyzję, że A I w firmie jest potrzebny już teraz albo będzie potrzebny za chwilę.
No, kłopot polega na tym, że dzisiaj wszyscy są ekspertami od A I. Naprawdę wszyscy. To jest taki temat, gdzie otworzymy pierwszy, lepszy artykuł na LinkedInie, to tam dotykamy tematu A I. I to trochę jest kłopot, dlatego że jeżeli wydaje nam się, że się znamy, a do końca może nie mamy świadomości nowych rozwiązań, to tutaj musimy pamiętać, że ktoś, kto jest ekspertem od A I dzisiaj, za miesiąc może nim już nie być, bo to tak szybko biegnie. Natomiast jak się zabrać za wdrażanie? No przede wszystkim odpowiadając sobie na pytanie, co najpierw, jaki będzie efekt, co chcemy zrobić, jakie mamy środki, bo no, proszę mi uwierzyć, że bardzo często proste rozwiązania mogą być wręcz bezkosztowe. Ale tu znowu dojdzie temat, czy nie narażamy się na pewne ryzyka związane z bezpieczeństwem, bo to jest też kolejny wątek, który należy przeanalizować. No mówiąc wprost, pewnie uśmiechnąłbym się do tych, którzy się na tym trochę lepiej znają, a nie tylko udają, że zgodnie z modą są ekspertami od A I.
Mhm.
Bezpieczeństwo, czyli no w tym wypadku cyberbezpieczeństwo, jest bardzo ważnym aspektem, chyba który nie zawsze doceniamy, że przekazujemy dużo danych do A I, a nie do końca wiemy, jak, kto i jak nad nimi będzie, jakie będzie przerabiał, jakie będzie wykorzystywał.
No, my w branży finansowej akurat mamy bardzo wysoką świadomość tego cyberbezpieczeństwa i tu jesteśmy, myślę, po bezpiecznej stronie mocy. Natomiast oczywiście w wielu firmach tej świadomości po prostu nie ma, tak? I tutaj trzeba uważać, żeby no nie pójść za daleko, mówiąc wprost, zachłystując się tym, że dostaniemy coś fajnego, ale te ryzyka będą po prostu za duże. My bardzo mocno dbamy o ten element tajemnicy, element poufności danych. W związku z tym tutaj te ryzyka wydają się być zmitygowane. Natomiast ja zachęcałbym do tego, żebyśmy no nie brali wszystkiego z zamkniętymi oczyma. To naprawdę trzeba się po prostu zastanowić na spokojnie, po to, żeby nie wylać tego dziecka z kąpielą, tak jak pan powiedział.
Mhm. A I tak, ale świadomie i rozsądnie.
Tak, i tam, gdzie potrzeba, a nie tam, gdzie jest moda.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był Krzysztof Gerlach, dyrektor zarządzający do spraw klientów korporacyjnych i rynków finansowych w mBanku.